Jakby Pani mogła streścić, co działo się z mężem i opowiedzieć pokrótce.
Mąż uległ wypadkowi samochodowemu 9 grudnia 2011 roku, czyli prawie 3 lata temu. Był w śpiączce, był na oddziale intensywnej terapii, długo był hospitalizowany. Wrócił w maju do domu następnego roku. No i cały czas ma rehabilitację domową. Jeśli nie ma domowej rehabilitacji, ma na oddziale rehabilitacyjnych. Był w zeszłym roku.
W trakcie tego urazu, po wypadku, jakie uszkodzenia były? Pamięta Pani?
Mózgu.
Uszkodzenie mózgu było, tak?
Tak. Nie było nic połamane, nie miał żadnych jakichś takich zewnętrznych obrażeń, to jest tylko uszkodzenie mózgu.
Mhm. I co potem? Wrócił po roku do domu.
Tak, wrócił do domu i tak jak mówiłam, mieliśmy domową rehabilitację, no, różnych sposobów próbujemy. Był 3 razy ostrzykiwany botuliną. Najbardziej, tak jak mówiłam, pomogła na rękę.
Mhm. To była i kończyna górna, i kończyna dolna, tak?
Tak.
Po lewej stronie.
Przywodziciele były, tak, były przywodziciele ostrzykiwane i prawa kończyna dolna i ręka.
Prawa. Czy lewa?
Tak, prawa dolna.
Prawa też. Mhm.
Tak. Lewa wtedy nie była ostrzykiwana. Ona miała ułożenie końsko-szpotawe dosyć silne.
Mhm.
No ale tak jak mówię, tam no, nie było rezultatów. Najbardziej pomogło na rękę.
Okej. I to były trzykrotne ostrzyknięcia.
Tak, na tym odcinku.
Po każdym była podobna poprawa, czy tak?
Tak. Mhm. Bo ręka w ogóle się nie otwierała, może tak powiem.
I
Ręka była w takim ułożeniu. No teraz sam ją nawet...
Przyciągnij ją do tego, tak do
No tak sobie ją tutaj przy sobie trzymam, bo się przyciągała.
Sama.
No teraz się otwiera. Wcześniej, żeby ją wyprostować w nadgarstku, musiały być palce zagięte i odwrotnie, żeby wyprostować palce, musiała być tutaj przygięta, a teraz wyprostuję sam.
Bez problemu.
okej. Czego by Państwo oczekiwali teraz po tym ostrzyknięciu? Bo skoro mamy poprawę po tamtym, mamy prostowanie dłoni, tak?
No większą. Bo teraz się tak znowu robi, że jak wstaje i idzie, to ta ręka się mu, no dalej ta spastyka jest, dalej się mu przyciąga dłoń do ciała, żeby po prostu była większa poprawa.
Mhm. Dobrze, a moglibyśmy zobaczyć, jak to w ruchu wygląda?
Jasne.
On jak się zdenerwuje, to też mu się zaraz... O, ona w takim ułożeniu jest najczęściej.
I? Okej.
Podciąga się po prostu do góry. Jak się zdenerwuje, jak coś robi, stój. To przyciągana jest do siebie. I stopy nam się zrobiły troszkę też tak do środka. Koślawość w drugą stronę, bo były końsko-szpotawe i był zabieg na stopach przeprowadzony w styczniu w tym roku. I stopy normalnie leżały na podłodze, ale no, zaczęły się kierować w drugą stronę.
Dobrze. Okej, to dziękujemy. I będziemy chcieli teraz pana zbadać, czyli poprosimy o zdjęcie i góry, i dołu.